Cześć! Ja mam na imię Michał, witam serdecznie na moim kanale, na którym opowiadam o filmowaniu i fotografii, o sprzęcie, o edycji, o programach do edycji i nie inaczej będzie dziś. Porozmawiajmy chwilę o markerach w Premiere Pro. Czym są? Jak ich używać? Dlaczego warto to robić? Zapraszam na odcinek. Markery to narzędzie, które w moim odczuciu jest bardzo, bardzo niedoceniane i jest na tyle oczywiste, że często o nim zapominamy, a część z nas w ogóle nie ma pojęcia o ich istnieniu. Ja sam odkryłem je jakieś dwa lata po tym, jak zacząłem używać Premiera, a są naprawdę bardzo pożyteczne. Jak sama nazwa wskazuje, służą do oznaczania konkretnych fragmentów bezpośrednio na osi czasu. Markery znajdziesz na górnej belce, możesz ich używać z tego rozwijanego menu. Znajdują się tutaj również skróty klawiszowe, których ja jestem olbrzymim fanem, bo bardzo przyspieszają pracę, dlatego w tym poradniku będę posługiwać się właśnie skrótami klawiszowymi. I pierwszym skrótem jest po prostu litera M, dzięki której możemy wstawić marker w dowolne miejsce na osi czasu. Wracamy szybko do Premiera. Przeciągam na oś czasu dowolny klip, wybieram miejsce, w którym chciałbym wstawić marker, klikam literę M i marker jest już na swoim miejscu. W taki sposób możesz na przykład oznaczać fragmenty w swoim projekcie, o których wiesz, że chciałbyś w nich coś zmodyfikować. Może chcesz wymienić ujęcie, dodać speed ramping czy poprawić color grading. Tylko jak o tym wszystkim pamiętać po kolejnych dziesięciu godzinach pracy z projektem i po dodaniu sześćdziesięciu następnych markerów? Odpowiedź oczywiście jest zaskakująco prosta. Wystarczy dwukrotnie kliknąć w dowolny marker, to spowoduje otwarcie takiego okna dialogowego, w którym możesz nadać mu nazwę albo dodać do niego komentarz. I powiedzmy, że w tym miejscu chciałbyś wymienić ujęcie na ujęcie slow motion, a kolejną ciekawą opcją jest możliwość zmiany koloru markera, więc jeśli jest to coś ważnego, możesz mu nadać na przykład kolor czerwony. I teraz po kliknięciu OK widać, że marker od razu zmienił kolor, a po najechaniu na niego kursorem myszy pojawia się takie okno dialogowe, w którym zobaczysz nazwę markera i fragment komentarza, który przed chwilą do niego przypisałeś. Marker. Mała rzecz, a cieszy. Przynajmniej mnie. Ja kiedy to odkryłem, byłem zachwycony. I to jeszcze nie jest wszystko, bo w bardzo łatwy sposób możesz sprawić, że całość będzie bardziej czytelna i jeszcze bardziej użyteczna. W szczególności używając skrótu klawiszowego Alt plus Shift, jednocześnie klikając myszą w marker, zobaczysz, że pojawią się na nim takie dwa suwaki, dzięki którym możesz rozciągać marker do dowolnej długości na osi czasu. I przy okazji zobaczysz, że na jego tle pojawił się Twój tytuł, Twoja nazwa markera i komentarz, który do niego przypisałeś. Jeżeli chcesz usunąć marker, wystarczy kliknąć na niego dwa razy i wybrać opcję Delete.
Dokładnie ten sam efekt uzyskasz, klikając kontrol Alt plus M. A jeśli dodałeś do swojego projektu dużo markerów i chciałbyś sprawnie się między nimi przemieszczać, z pomocą przychodzą dwa kolejne skróty klawiszowe. Shift plus M przeniesie cię na początek kolejnego markera, Ctrl Shift plus M przeniesie cię na początek markera poprzedniego. Bardzo ważna informacja, te wszystkie czynności wykonywaliśmy bezpośrednio na osi czasu, a więc w sytuacji, w której żaden z klipów znajdujących się na osi nie był zaznaczony. Ale to wszystko, o czym przed chwilą Ci powiedziałem, możesz wykonać również bezpośrednio na dowolnym klipie. W tym celu wystarczy zaznaczyć wybrany materiał i w dowolnym miejscu kliknąć literę M. Jak widzisz, znacznik pojawił się bezpośrednio na klipie, nie widać go na osi czasu, ale nawigacja między nimi nadal odbywa się tak samo, a więc działa tutaj Shift plus M oraz Shift Control plus M. Natomiast jeśli chcesz edytować takie markery, no to już musisz wejść w wybrany klip. Klikając na niego dwa razy, zobaczysz, że w oknie podglądowym pojawił się znacznik markera i dopiero w tym miejscu możesz dokonać edycji. Jak widzisz, mamy tutaj do dyspozycji całkiem proste narzędzie, które mimo wszystko jest dość rozbudowane i mam takie poczucie, że ten film nie wyczerpuje tematu markerów w Premiere Pro. A jeżeli Ty jeszcze ich nie używasz, to zachęcam Cię serdecznie do tego, żebyś spróbował. Natomiast jeśli już używasz markerów w Premiere Pro, być może podzielisz się komentarzem i informacją na temat, w jaki sposób to robisz i w czym Ci pomagają. Ja na przykład czasem, kiedy mam już nagrany materiał filmowy, mam wybraną muzykę, po prostu wrzucam tą muzykę do Premiera, ale jeszcze zanim zacznę edytować, zakładam słuchawki na uszy, klikam play, zamykam oczy i w miejscach, w których wydaje mi się, że fajnie będzie mieć cięcie, przejście do kolejnego kadru, klikam M, wstawiając kolejne znaczniki. Z drugiej strony czasem zdarza się, że mam już muzykę, mam konkretne zadanie do wykonania, ale nie mam jeszcze materiału <laughs> filmowego, a mimo wszystko robię to samo, czyli wstawiam sobie znaczniki na oś czasu, dokonuję w tych znacznikach pewnych notatek i później na tej podstawie planuję sobie dalszą pracę, a to tą pracę naprawdę potrafi przyspieszyć i bardzo, bardzo ułatwić. Dziś nie pozostało mi już nic innego, jak tylko odpowiedzieć na jedno wybrane pytanie z poprzedniego odcinka, a ponieważ pod poprzednim odcinkiem było tylko jedno pytanie, to nie miałem większego problemu z wyborem. Piotr Tuszyński pyta, czy według Ciebie Spark używany w kombo za tysiąc dwieście złotych dalej się opłaca? Piotrze, z jednej strony tak, z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że jest jeszcze Mavic Air i na O L X-ie znalazłem kilka ofert, według których Mavica Air w zestawie Fly More Combo można dostać już za tysiąc czterysta do tysiąc pięćset złotych, więc moja odpowiedź jest taka, jeśli możesz sobie pozwolić na to, żeby chwilę zaczekać i dołożyć trochę kasy, to warto jednak wybrać Mavica Air.
Na dziś to już wszystko, bardzo dziękuję Ci za uwagę. Jeśli ten film Ci się podobał, zostaw mi łapkę w górę. Jeśli jesteś tu nowy, rozważ subskrybowanie mojego kanału, kliknij dzwonek powiadomień, żeby niczego nie ominąć. Zapraszam na moje social media, szczególnie na Instagrama, link znajdziesz w opisie filmu. No i co? Życzę wesołych, zdrowych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Prawdopodobnie zobaczymy się dopiero po nowym roku, więc szczęśliwego nowego roku, dużo zdrowia i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Hej!